To jest, widzowie, nasz ulubiony youtuber, nasz ulubiony youtuber kolega Ignacy i największe szanse na y, skull emoji tak zwane. Aha, to ja też powiem for YouTube safety. E, musicie się domyślić, co to będzie oznaczać. Uwielbiam ostatnio materiały Ignacego, rzeczywiście są takie rzetelny koktajl informacji, że tak ładnie powiem.
Skoki na spadochronie, praca w wojsku, czy może praca z bydłem? Która z tych rzeczy jest najniebezpieczniejsza na świecie? Jeśli wybierasz się w podróż, pamiętaj, żeby wybrać najbezpieczniejszy środek transportu. Jadąc samochodem, jeden na stu siedmiu kierowców ma szansę zginąć w wypadku. Z kolei
jeden na sto siedem to jest i tak bardzo duża szansa, nie?
w samolocie taki los może spotkać jednego na jedenaście milionów pasażerów. Z
A i tak się zawsze mówi, że to te loty samolotem są takie bardzo niebezpieczne, nie? A tu się okazuje, że jest całkiem inaczej, że jednak jazda autem jest dużo bardziej niebezpieczna.
kolei na drogach morskich odnotowaliśmy pięć ofiar na sto tysięcy zarejestrowanych łodzi.
What the hell?
Więc może to rower będzie bezpiecznym środkiem transportu.
Oj nie.
Niestety prawdopodobieństwo urazu to sto sześćdziesiąt trzy na sto tysięcy, a urazu głowy to czterdzieści trzy na sto tysięcy, gdzie
A to jest bardzo ciekawe, że podaję tutaj w jednym wypadku, tu w pięciu, tu w czterdziestu, tak?
te ostatnie mogą zakończyć się śmiercią, co zresztą spotkało
Wydaje mi się, że w adnotacji do pojedynczej, pojedynczego wypadku powinien zrobić, bo to lepiej wyglądało.
nawet tysiąc osiemdziesięciu czterech rowerzystów w U S A w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Niestety, nawet chodzenie nie jest wolne od niebezpieczeństw. Na około sto sześćdziesiąt jeden milionów kilometrów, które przejdą ludzie, ma miejsce pięćset wypadków z udziałem pieszych. Przy dziennie przechodzimy kolektywnie jako ludzkość około dwadzieścia dwa miliony kilometrów.
To nie tak dużo się wydaje.
Więc może lepiej nie przejmować się przemieszczaniem, tylko skupić na czymś bardziej pożytecznym, na przykład pracy. Tutaj jednak również możemy wyróżnić kilka, a nawet kilkanaście zawodów, które nie sprzyjają byciu bezpiecznym. Na przykład kierowcy tirów i ciężarówek. Są oni ciągle w trasie, a więc narażają się na wypadki komunikacyjne, co skutkuje tym, że dwudziestu dwóch na sto tysięcy z nich zginie w trakcie pracy. Nieco mniej, bo niespełna dwadzieścia na sto
To i tak bardzo mało, nie? Patrzcie, ja na przykład mam zero przecinek sześćdziesiąt cztery procent szansy na wydropienie jakiegoś super skinka w C S-ie, a nigdy go nie wydropiłem.
tysięcy zginie zaś tych, którzy pracują na liniach wysokiego napięcia. No, tutaj bez zaskoczenia. Głównym powodem będą wypadki z udziałem elektryczności, ale też upadki z wysokości. Ze sporym zagrożeniem wiąże się też praca rolnika. Tutaj do niebezpieczeństw możemy zaliczyć narażanie się na chemię z pestycydów, ale też ogólnie pracę z dużymi maszynami czy nawet zwierzętami. Będzie to prowadzić do dwudziestu trzech ofiar na sto tysięcy pracowników.
Okej.
Szczególnie zwierzęta są tutaj sporym zagrożeniem, bo takie krowy są odpowiedzialne za dwadzieścia dwie ofiary w U S A rocznie. O siedemnaście mniej niż pioruny, a o dwadzieścia dwie więcej niż wilki. Śmierć w wyniku stratowania przez bydło
No ale to też jest na zasadzie takiej, że kiedyś się słyszało na przykład w wypadku jakimś piorunem, ale nigdy nie słyszałem o tym, żeby kogoś krowa stratowała.
to ryzyko statystycznie jeden do dziewięciu przecinek siedmiu miliona.
Nieco bardziej bezpieczne są konie. W wyniku ich kopnięcia lub stratowania umierają średnio trzy osoby w ciągu pięciu lat. Bardziej niebezpieczny będzie upadek, którego doświadczyć mogą na przykład dżokeje. W niektórych krajach mówimy tu o pięciu przecinek siedmiu
No i dlatego widzowie hobby horsing to jest wyjście dla wszystkich jockey. Można się przesiąść, na hobby horsingu to się tylko na głupi ryj można wywalić, a cię nic nie stratuje, bo kijek nie ucieknie.
wypadkach śmiertelnych na tysiąc wyścigów. Ale wróćmy do zawodów. Na liście znajdziemy kilka kolejnych niebezpiecznych prac, które pewnie o to posądzamy. Na przykład górnik, który na skutek wypadków, zawaleń, zatruć gazem i innych nieprzyjemności może pochwalić się niechlubnym wynikiem dwudziestu pięciu śmierci na sto tysięcy pracowników.
Ej, to jest naprawdę mało. W sensie myślałem, że więcej. Boże, Game Pass Festival na twarzy. Mieliśmy kiedyś jednego widza, który był górnikiem. Nie powiem kto to, żeby nie ma problemów ewentualnie. Ale y, jeździł na dół windą i rzeczywiście tam y, wydobywał, że tak powiem. I tam ogólnie jest y, stuprocentowy zakaz palenia na dole, prawda? Jedziesz sobie windą, bo tam są te różne y, wybuchowe substancje i tak dalej, ale masz ten jeden główny szyb taki, gdzie sobie te wózki jadą i tam jest zajebisty przeciąg ogólnie. I z tego co wiem, to te wszystkie górniki palą tam szluga ze szlugiem, ze względu na to, że tam jest taki przewiew, że niby nic się nie może wydarzyć. To tam wystarczy jedna iskra, żeby wszystko pierdolło, nie? Jedna iskierka i wszystko wybucha. A oni palą szluga za szlugiem ze względu na to, że przez to, że jest tak duży przeciąg, to oni z całego szluga są w stanie wziąć może z dwa, trzy buchy, więc odpalają jednego od drugiego, żeby się chociaż napalić. To jest tak porąbane.
Co jednak ciekawe, dużo więcej umiera pracowników zajmujących się naprawami dachów czy układaniu dachówek. Tutaj mówimy o pięćdziesięciu jeden zgonach na sto tysięcy pracowników. Powodem śmierci są najczęściej upadki, narażenie na niebezpieczne materiały na dachach, ale też ekstremalna temperatura, która jest wyjątkowo nieprzyjemna na szczytach budynków. Na samym liście niebezpiecznych cywilnych zawodów znajdziemy jednak drwala. Tutaj statystyka zgonów to dziewięćdziesiąt siedem na sto tysięcy pracowników. I znowu, przyczyny są do przewidzenia.
No tak, no piła E T C, nie?
Zgniecenie przez upadające drzewa, wypadki z ciężkim sprzętem, ale też i z tymi mniejszymi, jak piła. Jednak jeśli chcemy faktycznie zająć się czymś niebezpiecznym, to możemy zostać prezydentem U S A. To zawód, który wiąże się z jedną z najwyższych
Ej, ale mały killstreak jest ogólnie, w sensie... No wiecie o co chodzi. Zazwyczaj są udaremniane, okej?
śmiertelności na świecie, bo ma prawie dziewięcioprocentowe szanse na bycie ofiarą skutecznego zamachu. dwadzieścia procent szans na śmierć podczas urzędu i taką samą szansę na bycie ofiarą zamachu tak ogólnie. Wydaje się to wyjątkowo wysokie, jednak jeśli weźmiemy pod uwagę, że urząd ten sprawowało czterdzieści sześć osób, a zabitych zostało czterech, Kennedy, Lincoln, McKinley i Garfield, no to widzimy, że nawet jeśli daną rzecz zrobiło tylko kilku prezydentów, to stanowią już oni widoczny procent. No a co z wojskiem? Wydaje się, że tutaj szanse na śmierć mogą być całkiem spore. Wiele będzie zależeć od
Zależy od sytuacji na świecie.
tego, do jakiego wojska należymy.
Inaczej przecież będzie wyglądać to w aktywnej strefie konfliktu, a inaczej w czasie pokoju. Dla przykładu, żołnierz w U S A staje przed aktywnej strefie konfliktu, a inaczej w czasie pokoju.
Widzieliście ten samolot jeden?
Dla przykładu,
Jak myślicie, to jest kurwa jakieś F dwadzieścia czy coś? F trzydzieści chyba, bo kolorowy już. Maskowanie albo po prostu zlikowali tą. Eee, nowy model, Pride model.
żołnierz w U S A staje przed ryzykiem śmierci równym trzynaście na sto tysięcy. Przy czym większość tych przypadków będzie odebraniem sobie życia, najczęściej poprzez postrzał z powieszeniem na drugim miejscu. Jeśli chodzi zaś o miejsca, w których trwa aktywny konflikt, to raz jeszcze trzeba dać gwiazdkę i wskazać na spore różnice między różnymi strefami wojny. Są miejsca, gdzie śmierć dotknie dwie na sto tysięcy, a są takie, gdzie wynik ten będzie bliski tysiąca.
O Boże, ej, to zajebiście mało, wbrew pozorom.
Oczywiście mówimy tu o wskaźnikach rocznych. Możemy tu też wspomnieć o tym, co się dzieje za naszą wschodnią granicą, gdzie pomiędzy lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego a sierpniem dwudziestego czwartego miało dziennie zginąć średnio tysiąc rosyjskich żołnierzy. Inne raporty mówią jednak o liczbach od stu piętnastu tysięcy do siedmiuset tysięcy ofiar, w to wliczamy rannych i zabitych po stronie rosyjskiej, i od trzydziestu pięciu do nawet pięciuset tysięcy ofiar po stronie ukraińskiej.
Matko. Ale to jest gigantyczna dysproporcja w ogóle.
Armia Ukrainy liczyła na początku roku dwa tysiące dwudziestego czwartego około jeden przecinek
Tylko pytanie też na przykład, czy to nie są jakieś dane propagandowe, bo chuj wie tak naprawdę, ile tego będzie. Myślę, że w Rosji mówią coś innego i u nas też będą mówili coś innego.
dwa miliona żołnierzy. Z kolei rosyjska to jeden przecinek pięć miliona z dwoma milionami rezerwistów. Jeśli chodzi zaś o ilość cywili, którzy stracili życie, to niestety, ale nie można podać jednej konkretnej liczby, bo wiele różnych statystyk znacznie się ze sobą nie zgadza. A dodatkowo konflikt cały czas trwa i tak samo jak w przypadku innych wcześniejszych wojen, nie będzie możliwym dokładne oszacowanie strat przed zakończeniem konfliktu, dopóki nie pojawią się spisy powszechne czy pełne badania w rejonach, które objęte są konfliktem. Mamy jednak dane z jednej z najbardziej krwawych wojen w historii, drugiej wojny światowej. Podczas niej zginęło nawet osiemdziesiąt pięć milionów ludzi, trzy procent populacji całego świata, gdzie bezpośrednio na skutek konfliktu zginęło pięćdziesiąt milionów ludzi, a pozostali zostali ofiarami towarzyszącymi wojnie, głodu, chorobom i biedzie.
Matko.
Inne służby również niosą za sobą pewne niebezpieczeństwo. Policja to również niebezpieczne zajęcie. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć do dwa tysiące trzynastego w Polsce zginęło na służbie dziewięćdziesięciu siedmiu policjantów, a około
Ale w Polsce my mamy bardzo spokojny kraj.
pięciu tysięcy rocznie zostaje rannych. Statystycznie w U S A życie straci niecałe trzynaście osób na sto tysięcy policjantów, co umieszcza ich na osiemnastym miejscu najbardziej niebezpiecznych zawodów w kraju. Ale może nie rozmawiajmy o pracy, tylko o czymś bardziej przyjemnym, na przykład o wakacjach. Miesiące wakacyjne to zauważalnie zwiększone ryzyko śmierci z powodu gorąca, a także utonięć. Szanse na śmierć w wodzie to jeden na tysiąc trzydzieści dwie osoby. Nieco niższe niż przy jeździe na rowerze i niemal dwukrotnie częstsze niż śmierć przez zadławienie.
Dużo.
Bo jedzenie też może stwarzać spore zagrożenie. Jedna na dziesięć osób podczas jedzenia dostanie zatrucia, a rocznie czterysta dwadzieścia tysięcy osób umrze z tego powodu. Większe szanse mamy na śmierć w wannie. jeden do sześciuset osiemdziesięciu pięciu tysięcy.
Najgorzej jak se tosty w wannie robisz, to wtedy jest duża szansa.
Także wakacje może lepiej <clears throat> pod prysznicem i uważajcie na wakacje pod palmami, bo te mogą być dość zabójcze. Oczywiście w kilku przypadkach, a dokładniej w jednym na dwieście pięćdziesiąt milionów, bo właśnie tyle wynosi prawdopodobieństwo śmierci od spadającego kokosa. Bezpieczniejsze od palm są już wesołe miasteczka, gdzie szansa na śmierć to jeden na trzysta milionów. Większe
Ja i w życiu bym nie pomyślał, że jest większa szansa na to, że zginę od kokosa, aniżeli kurwa od Jankosa, co? Na, niż na rollercoasterze.
szanse macie tylko na śmierć w tornadzie, bo wynoszą one jeden na trzynaście milionów. Podczas podróży trzymajmy się z daleka od zwierząt, bo atak psów to prawdopodobieństwo śmierci wynoszące jeden na czterdzieści trzy tysiące osiemset osiemdziesiąt dwa. A także bliskie spotkanie z osą, szerszeniem lub pszczołą to jeden na czterdzieści sześć tysięcy siedemset czterdzieści cztery. Nie zapomnijmy też o czapce, bo udar słoneczny to szansa na śmierć równa jeden na cztery tysiące czterysta dwa. Skupcie się też na jakichś rozrywkach, ale nie na base jumpingu, bo umrzeć tutaj może jeden na dwa tysiące trzysta siedemnaście skaczących.
No dobra, no ale to jest sport ekstremalny taki, nie?
Bądź nawet jeden na sześćdziesięciu, w zależności od statystyk.
No jak skaczesz bez bungee na bungee na przykład, to masz dużą szansę.
Wystrzegajcie się też jazdy Formułą jeden, gdzie śmierć czeka jednego na dwudziestu kierowców. Uprawianie boksu skończy się śmiercią średnio jednej osoby na dwa tysiące
Tylko że to też zależy, na przykład przy Formule jeden, jeden na dwudziestu, ale jak często jest zmieniany kierowca Formuły jeden, no kurwa. Jest troszeczkę ala prezydent, nie?
dwieście przypadków.
Może nie aż tak, ale...
Scuba diving jeden na trzydzieści cztery tysiące, a uprawianie futbolu amerykańskiego to jeden na pięćdziesiąt tysięcy. Możecie za to iść w góry. Samo chodzenie to ryzyko niecałe jeden na szesnaście tysięcy. Wspinaczka zwiększa je do jednego na tysiąc siedemset pięćdziesiąt. Za to wyprawa do Nepalu na ośmiotysięczniki, w tym sławny Mount Everest, to już jeden na stu sześćdziesięciu siedmiu. Ale to wyniki dla całości, bo już powyżej sześciu tysięcy metrów szanse na śmierć rosną do jednego na dziesięciu wspinaczy. Co więc możecie robić bezpiecznego?
Matko.
No, może grać w gry. Śmierć podczas gier planszowych i komputerowych to prawdopodobieństwo jeden na sto milionów. Małe, ale nie nieistniejące.
Jesteśmy bezpieczni, widzowie.
Macie lepsze szanse wygrać medal olimpijski, bo to szanse równe jeden do sześciuset siedemdziesięciu dwóch tysięcy. Wygrana w lotka też jest bardziej prawdopodobna, bo wynosi około jeden na czternaście milionów. Jednak jeśli faktycznie chcemy poczuć się szczęśliwi, to możemy znaleźć czterolistną koniczynę, która występuje średnio jeden na dziesięć tysięcy. Tak samo jak śmierć poprzez uderzenie meteoru, który na nas spadnie, gdy będziemy siedzieć. Do tej pory odnotowaliśmy tylko jeden przypadek śmierci w ten sposób w całej ludzkiej historii. Nie musicie się bać też rekinów, bo szanse na śmierć z ich rąk, a raczej zębów, są podobne do tych, jakie macie na bycie potrąconym przez samochód podczas biegania. A, i bym zapomniał, postarajcie się nie świętować urodzin.
Mimo że logicznie byłoby, aby śmierć każdego dnia była tak samo prawdopodobna, to jednak w urodziny prawdopodobieństwo rośnie o sześć przecinek siedem procent.
The fuck?
A rośnie jeszcze bardziej, jeśli nasze urodziny miałyby wypaść w weekend. Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że te szanse nie zakręciły Wam za bardzo w głowie. Jeśli nie, to być może przegapiliście ten odcinek. Zapraszam, żebyście
Zapomniałeś wspomnieć o szansie na istnienie życia poziomu.
kliknęli tutaj, a także mam nadzieję, że widzimy się w każdy piątek.
<laughs> No fakty, fakty.
Trzymajcie się ciepło.
Cześć.